dwunastego grudnia było ostatnie przed stanem wojennym posiedzenie Komisji Krajowej N S Z Z Solidarność w Gdańsku. Wtedy nie wiedzieliśmy, że to było ostatnie. Każdy, kto mówi, że miał świadomość, że będzie stan wojenny, mówi chyba nieprawdę. Dlatego, że ja w więzieniu kiedyś rozmawiałem na ten temat z Władkiem Frasyniukiem i z Piotrem Bednarzem, z ludźmi, którzy zasłynęli z tego, że schowali te słynne osiemdziesiąt milionów z kont N S Z Z Solidarność. Czy oni wiedzieli o tym, że stan wojenny będzie? I obydwaj zaprzeczyli. Stwierdzili, że sytuacja wydawała im się bardzo napięta, przewidywali dłuższy strajk, a na dłuższy strajk potrzeba było pieniędzy na to, żeby kupować żywność, żeby kupować środki medyczne, żeby kupować wszystko to, co w zorganizowanym życiu na terenie strajkującej fabryki może być konieczne i żeby wspierać te słabsze zakłady pracy, które nie miały wystarczających środków, żeby długi strajk przetrwać. Zatem zebraliśmy się tam rozmawiać o przyszłości Polski. Jednym z wiodących tematów była tak zwana Rada Gospodarcza, czy też Rada do Spraw Reformy Gospodarczej, w której mieli brać udział eksperci strony rządowej i eksperci strony społecznej, czyli N S Z Z Solidarność. Była także debata na temat konsekwencji wcześniejszego posiedzenia Prezydium Komisji Krajowej w Radomiu i rzuconych wówczas haseł co do strajku generalnego oraz jakie to miałoby poparcie wśród członków naszego związku. Niewyraźnie zaczęło być dopiero gdzieś, można powiedzieć, o jakiejś dziesiątej wieczór, jedenastej, kiedy okazało się, że poszczególne połączenia między Gdańskiem a zarządami regionalnymi siadają, że trudno się połączyć. No i kiedy się okazało, że poszczególni ludzie o wysokim autorytecie społecznym, którzy początkowo wyrażali ochotę uczestniczenia w tych komisjach rządowo-społecznych do spraw reformy gospodarczej, zaczęli wycofywać swoje kandydatury i to w takim narastającym tempie. Wobec powyższego no, było wiadomo, że coś będzie się działo, ale co dokładnie, to wiedzy na ten temat specjalnie nie ma. Chociaż zachował się na taśmach magnetofonowych głos Andrzeja Słowika, który coś powiedział na temat niepewnej przyszłości i w tym momencie już słyszalny na taśmie głos Chyba Wałęsy, nie kracz Słowik. I to było takie, można powiedzieć, ostatnie wydarzenie z owego posiedzenia Komisji Krajowej w historycznej hali B H P na terenie Stoczni Gdańskiej. Stamtąd poszczególne delegacje tego lub następnego dnia miały zamiar wrócić do swoich siedzib.